Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover, a w dzisiejszym odcinku auta prawie że gotowe do wydania. E, powiemy Wam, ile za samochód trzeba liczyć razem z naprawą, ile wyszła naprawa, ile wyszły części oraz o tym, jak ważne jest to, żebyście samochód przed wydaniem zarejestrowali, żebyśmy nim byli w stanie przejechać sto dwieście kilometrów, ponieważ e, jaka by nie była naprawa, e, samochodem trzeba zawsze się przejechać, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, bo mogą wyjść różne drobne problemy. Tak też było z tą Audi A cztery. Teraz już praktycznie samochód, każdy samochód, który naprawiamy, zawozimy na lawecie na przegląd. Przegląd jest robiony, wysyłamy do Was tablicę, żebyście samochód zarejestrowali, wysłali nam go i żebyśmy się samochodem przejechali. E, tak też było dokładnie z tą Audi A cztery. Pan Piotr samochód zarejestrował, wysłał nam tablicę, pojechał, elektronik jeszcze przyjechał, bo wiadomo, w Audi wszystko trzeba zakodować, nawet to, że kupiliśmy europejską lampę, e, to przed nią e, i pasowały wtyczki, to trzeba było ją na koniec e, zakodować. Autem pojeździliśmy, zrobiliśmy nim sto kilometrów, wszystko było ok, nagle wjechaliśmy na obwodnicę Krakowa, e, prędkość autostradowa sto czterdzieści sto pięćdziesiąt i zaświecił się czek silnika, więc auto wróciło z powrotem do elektronika, po czym okazało się, że przycina się termostat, została zrobiona adaptacja tego termostatu, natomiast po jakimś, natomiast następnego dnia znowu e, samochód wyrzucił błędy, nie tylko check engine, ale w ogóle samochód wszedł w tryb serwisowy, czyli moc ograniczona e, do połowy. No i co, czekamy tak naprawdę w zeszłą sobotę pan Piotr samochód miał odebrać, a my czekamy na termostat i może szczęśliwie się stało, bo pan Piotr jest nad morza, my jesteśmy w Krakowie, więc gdyby takie coś się stało, to ni to jechać w trybie serwisowej autostradą, ni to wzywać lawetę, stres, irytacja, na pewno jest to nikomu niepotrzebne. Jeszcze e, ważne info a propos napraw, jeżeli naprawiacie, jeżeli planujecie naprawę razem z nami, to w tym momencie ilość samochodów jest taka, że mimo że współpracujemy z kilkoma warsztatami, e, to czas oczekiwania na naprawę trzeba zakładać od przyjazdu samochodu do nas no, około, około trzy miesiące. Auto w bardzo fajnej e, wersji wyposażenia, bo w pełnym pakiecie stylistycznym S-Line, nagłośnienie Bang Olufsen, oczywiście podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Jedyne, czego moim zdaniem brakuje, bo bardzo fajnie wyglądają te wirtualne zegary. Tutaj kupujący te auto w Stanach nie zdecydował się na ich, na ich dołożenie, więc auto było kupione po delikatnej kolizji z przodu, bez wystrzelonych poduszek. E, najdroższym elementem do wymiany był kompletny pas z chłodnicami pięć i pół tysiąca, do tego zderzak dwa tysiące dwieście złotych, do tego maska tysiąc czterysta oraz komplet lamp przednich europejskich trzy tysiące złotych. E, wiadomo, drobne plastiki, ale auto było uszkodzone na zasadzie plug and play, czyli odkręć, I przykręć. Cała naprawa, kosztorys całej naprawy Piotrek gdzieś pewnie tutaj wrzuci. Pytacie bardzo często o ten model A cztery B dziewięć. Ten konkretnie egzemplarz po naprawie wyszedł nieco ponad siedemdziesiąt tysięcy. Otomoto od pewnego czasu wymaga od sprzedających, żeby umieszczali obowiązkowo numer W I N, ale mądry Polak, wiadomo, zawsze wie lepiej, więc jak sobie weźmiecie jakiekolwiek auto, bo zwrócili, zauważyliśmy taką tendencję, jakiekolwiek najtańsze samochody, jak wpiszecie na, na Otomoto i sprawdzicie sobie V I N i go skopiujecie w Google, to nagle okaże się, że samochód o takim V I N-ie nie został wyprodukowany. Czemu? Czy mają coś do ukrycia? Tutaj <laughs> postawmy kropkę. Tutaj jeszcze właściciel poprosił nas, żebyśmy założyli dodatkowy immobilizer i całościowo naprawa wyszła nieco ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. I yy, o ile bardzo często pytacie o, te, o ten nowy model A cztery B dziewięć, to siedemdziesiąt tysięcy wydaje mi się, to jest taka dolna granica, ile z naprawą trzeba za taki samochód. Jeżeli się zdecydujecie ewentualnie na model tylko w jakiejś biedniejszej wersji wyposażenia z napędem na przód, to być może bliżej sześćdziesięciu pięciu tysięcy, ale to jest, ale to jest świeży samochód. Nie zapominajmy, że, że nowy kosztuje ponad sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy, ponad między sto pięćdziesiąt a dwieście tysięcy, więc cena praktycznie przez pół. Również prawie gotowa Q pięć pana Tomka, samochód z dwa tysiące piętnastego roku, z dwulitrowym silnikiem, z napędem oczywiście Quattro, przebieg około sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Auto było uszkodzone z prawego przodu, uszkodzona była lampa, uszkodzone było zawieszenie. Zaraz Wam powiemy, ile to wszystko wyniosło. Nie mamy jeszcze podsumowania robocizny blacharskiej i lakierniczej. Powiemy Wam tylko i wyłącznie o częściach. Wszystkie części do naprawy wyszły bardzo tanio, bo zaledwie pięć tysięcy złotych. Najdroższa była prawa przednia lampa. Jak widzicie, lewa oryginalna amerykańska. Nie chcieliśmy narażać pana Tomka na koszty, więc prawą również udało nam się używaną znaleźć amerykańską. Kosztowała równy tysiąc złotych. Do tego prawe przednie zawieszenie osiemset złotych i wymieniony był prawy przedni błotnik, pięć i pół stówki kosztował, oraz drzwi prawe przednie siedemset złotych. Jak widzicie, cała tabelka oczywiście się z boku pojawi. Jak widzicie, to, że model występuje już dobrych kilka lat na rynku, w tym przypadku ceny części nie przerażają. Auto po wszystkich naprawach blacharskich, lakierniczych, przeróbką świateł, kodowaniem, elektronikiem, wymianą tego przedniego prawego zawieszenia wyjdzie poniżej sześćdziesięciu tysięcy złotych. Bardzo świeży egzemplarz z fajnym przebiegiem. Mimo że ten model trochę lat już na rynku występuje, to dalej wydaje mi się, że wygląda świeżo i atrakcyjnie. Ogólnie w tych pieniądzach wydaje mi się bardzo fajny, bardzo fajny zakup.
Co, jak myślicie, jaki jest najpopularniejszy kolor samochodów w dwa tysiące dwudziestym roku? No jasne, że biały. Biały to chyba jakieś trzydzieści procent samochodów, jakie kupujemy. Też bardzo często o nie, e, pytacie. Biała jest również pięćset czterdzieści pana Radka. Udało nam się ją wyrwać w znakomitej, naprawdę znakomitej cenie w kwietniu, bodajże to było pod koniec kwietnia. E, auto było też bardzo delikatnie uszkodzone, bo, e, uszkodzony był z tyłu pas, e, pod zderzakiem i tak naprawdę w taki sposób, że udało się to wszystko wyklepać, e, bez cięcia, bez wstawiania niczego, więc, e, jedyne malowane elementy w samochodzie to jest zderzak tylny oraz, e, klapa. Przemalowany był również, e, przedni zderzak, bo on jest dość niski. Te pakietowe zderzaki niestety są tutaj obniżane. Bardzo często, y, można, trzeba uważać po prostu wjeżdżając, nie tylko mając jakąś kupetę, ale również taką pięćset czterdzieści wjeżdżając na krawężniki trzeba uważać, żeby ich nie poharować. Tutaj właściciel przy okazji też chciał, żeby usunąć ze zderzaka przednie obrysówki, co też, co też wykonaliśmy. Ogólnie o tej B M C, o cenach, naprawy i tak dalej powstanie, myślę, osobny odcinek, bo w związku z tym, że auto przyjechało ze złamanym wydechem, w związku z tym, że Radek, którego serdecznie pozdrawiamy, jest wielkim fanem B M W, pojawił się pomysł, że skoro wydechu i tak nie ma, żeby włożyć wydech jakiś lepszy, ciekawszy, lepiej brzmiący. No a już potem poszedł za ciosem, obniżone, będzie jeszcze obniżone zawieszenie, będą wymienione, mimo że są felgi M-pakietowe, to będą jeszcze większe. Więc jak myślicie, jeżeli temat jest dla Was na tyle ciekawy, to pewnie wybierzemy się do warsztatu i stworzymy z tego osobny odcinek. Dwa słowa jeszcze o Fusionie. Fusionów przerobiliśmy już dziesiątki, także jeden z wielu, aczkolwiek bardzo fajna wersja, bo nie tylko w białej perle, to praktycznie najbogatsza wersja wyposażenia, bo to jest to titanium. W dwa tysiące szesnastym roku nie było wersji platinum, więc to była najwyższa. Tutaj jeszcze właściciel rozszerzył to, o co tylko mógł, więc dziewiętnastocalowe felgi, wszystkie je zregenerowaliśmy. Za chwilę też powiem Wam, co było wymieniane i ile co kosztowało. Samochód ma sześć czujników z przodu, sześć czujników z tyłu, ma asystenta, ma aktywny tempomat, ma grzane oraz wentylowane fotele oraz właściciel pokusił się o dołożenie full LEDowych reflektorów z przodu z pływającymi kierunkami. Auto z uszkodzonym przodem, Piotrek pewnie wrzuci gdzieś zdjęcie, jak ono wyglądało. Była wystrzelona poduszka w kierownicy, decha była cała. Kupiliśmy za nieco ponad trzydzieści tysięcy złotych, a cała naprawa wyszła jakieś osiemnaście tysięcy złotych, wliczając już i te lampy full LEDowe, które kosztowały dwa i pół tysiąca złotych, i kodowanie tych lamp oraz w związku z tym, że te felgi były dość poharowane ze względu na niski profil, to właściciel zdecydował się, żeby je wszystkie zregenerować. O naprawach Fusionów troszkę już było, więc po prostu Piotrek gdzieś tutaj pewnie kosztorys naprawy wrzuci, jeżeli jesteście ciekawi, jak to wychodzi cenowo. Kolejne auto, które mamy do wydania, jest to Chrysler Pacifica z dwa tysiące osiemnastego roku, kupiona i naprawiona dla pana Łukasza, więc ceny części do jakiegokolwiek minivana, który nie występuje w Europie, niezależnie czy to jest Pacifica, czy to Toyota Sienna, czy Honda Odyssey, nie są tanie. Auto było uszkodzone z lewej strony, wymienione były drzwi przednie lewe oraz drzwi e, przednie tylne oraz tylny błotnik. Z tego co kojarzę, to drzwi lewe przednie udało nam się kupić w kolor. Ten kolor nawet, e, nawet podszedł, więc nie było konieczności ich powtórnego malowania, więc przemalowane zostały tylko drzwi e, lewe tylne oraz tylny błotnik. Jeżeli chodzi o ceny części, to yy, niestety czas oczekiwania tam było do wymiany tylko i wyłącznie poszycie progu. Czas oczekiwania był dość długi, więc, więc postanowiliśmy kupić całą ćwiartkę z progiem i rozwiercić potrzebne, potrzebne elementy. Daliśmy za to tysiąc osiemset złotych, czyli dość tanio w porównaniu do drzwi. Przednie lewe drzwi kompletne, tam potrzebowaliśmy kupić z tapicerką, która również była uszkodzona, kosztowały cztery tysiące złotych, a drzwi lewe tylne trzy i pół tysiąca złotych. Do tego lewa kurtyna i w zasadzie już przekroczyliśmy dziesięć tysięcy złotych. Ogólnie cała naprawa wraz z kodowaniem, z przeróbką lamp, wszystkimi kodowaniami, przeróbkami wyszło dwadzieścia pięć tysięcy złotych. I tutaj znowu się powtarza, panu Łukaszowi bardzo zależało, żeby odebrać samochód w sobotę. Niestety się nie udało. Tam jeszcze montowaliśmy fabryczny hak holowniczy z tyłu i trochę problemów z jego podłączeniem było. Dodatkowo, no zobaczcie, jeżeli auto jest uszkodzone przodem, znaczy każde auto praktycznie musi wrócić na... E, każde auto musi pojechać na detailing, ale jeżeli jest rozbierany e, środek, zwłaszcza w takim aucie, no trzeba, żeby, żeby wymienić to poszycie progu, to trzeba zdemontować wszystkie fotele, tapicerki i tak dalej, więc, więc mimo, że nie wiem, deska rozdzielcza, wszystko jest zabezpieczane, wiadomo, jakimiś kocami, żeby jakieś opiłki tego nie pocięły, no to zobaczcie, ile kurzu tak naprawdę po przyjeździe, tutaj tego pewnie nie będzie widać, ale uwierzcie mi, no to najbardziej widać po kierownicy, nie? Możesz, Piotrek, pokazać kierownicę?
To auto jest w bardzo fajnej wersji kolorystycznie, ma taką czarno-beżową, kremową, w, w tym momencie bardziej szarą kierownicę i to wszystko wymaga kompleksowego wyprania i regeneracji. Bardzo fajna wersja, akurat z Piotrkiem coś jeździliśmy, więc włączona wentylacja foteli, model z osiemnastego roku, ten ekran rozrywki, oczywiście Android Auto i Apple CarPlay posiada. Moim zdaniem to jeden z najładniejszych minivanów. To na pewno jest jeden z wyborów, jeżeli chodzi o auto siedmioosobowe, a pewnie nie zgadlibyście, na jakie auto zdecydował się pan Maciej. Odezwał się do nas pan Maciej, który dysponował ograniczonym budżetem i chciał kupić auto siedmioosobowe na pośrednim wtrysku, żeby włożyć instalację gazową oraz żeby miało hak oraz żeby miało zdolność e, uciągnięcia przyczepy. W zasadzie sam wynalazł poprzedni model Kia Sorento. Udało nam się wylicytować konkretnie ten egzemplarz. Zawsze powtarzamy Wam, że jeżeli chodzi o auta starsze, lepiej kupić z bardzo małymi uszkodzeniami, bo te pięćset dolarów, które kupicie taniej za auto bardziej uszkodzone, bardzo szybko zwróci się przy częściach zamiennych, bo mimo że części są dość tanie, to jednak, no to jednak kilkaset złotych za każdy element trzeba wydać. Tutaj auto miało tylko i wyłącznie rozbity szyberdach. Coś, coś prawdopodobnie na niego spadło. Szyberdach udało nam się znaleźć na szrocie. Kupiliśmy go za pięćset złotych. Praktycznie połowę z tego kosztowało przywiezienie go. Oprócz tego auto posiadało e, drobne rysy na przednim i tylnym zderzaku e, oraz no, było ogólnie zmęczone po tych ośmiu latach użytkowania, więc przemalowaliśmy przedni tylny zderzak. Klapa, z tego co wiem, była porysowana oraz gdzieś tam prawe tylne drzwi oraz prawy tylny błotnik. E, jeszcze uszkodzony. Okazało się, że z prawego tylnego koła również schodzi powietrze, więc na razie jest na dojazdówce. Musimy podjechać do wulkanizatora. Jeżeli chodzi o sam samochód, to z naprawą, ze wszystkimi opłatami, bez akcyzy wyszło to trzydzieści cztery trzydzieści pięć tysięcy złotych. W tej cenie dostajemy V sześć o pojemności trzy i pół litra. Auto, mimo że już nie jest najnowsze, w środku widać, że ta jakość, mimo auto ma przebiegu sto tysięcy mil, czyli sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i praktycznie zobaczcie, że po tych fotelach w ogóle nie widać, nie widać znaku czasu, niestety, ale coraz, niestety te fotele są coraz to gorszej jakości, coraz, ta skóra jest coraz większa, ale coraz bardziej podatna na podatna na przetarcia. Auto posiada automatyczną dwustrefową klimatyzację, grzane oraz wentylowane fotele. Zwykła klapa, <laughs> trzeba niestety, stała już tutaj była jeszcze lampa rozbita i zobaczcie, że tutaj na e, krótkie trasy, wiadomo, tego bagażnika zbyt dużo nie ma. Możesz pokazać, Piotrek. Więc na krótkie trasy dwie osoby albo teściową możemy spokojnie zmieścić te fotele. Chyba pewnie się z akcyzą sporo poniżej czterdziestu tysięcy. Myślę, że, że bardzo fajny zakup. Więc z akcyzą, po, więc z akcyzą auto wyszło sporo poniżej czterdziestu tysięcy. Czekamy jeszcze, jak pan Maciej zarejestruje. A jeszcze ciekawostka, zgadnijcie, jak się odpala Kia Sorento. Wsiadamy do samochodu, mamy dostęp bezkluczykowy. Naciskamy start, stop i nic. Otóż co trzeba zrobić? Stacyjka jest w podłokietniku. Musimy wsadzić kluczyk, nacisnąć przycisk. Gdzie tu sens? Gdzie logika? Nie wiem. Więc w tym odcinku to już wszystko. Dobra wiadomość jest taka, że w końcu znaleźliśmy firmę, która zrobiła dla nas małe ramki. Jeżeli kupiliście z nami samochód i małych ramek nie dostaliście, napiszcie na akcyza małpa autodiscover kropka p l. Tam Justyna, która ma świętą cierpliwość i do, i do urzędników, i do wszelkich spraw związanych z dokumentami, spakuje i wyśle do Was takie oto rameczki. Jeżeli się odcinek podobał, to prosimy oczywiście o łapkę w górę, o subskrypcję, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, najlepiej z dzwoneczkiem, oraz zapraszamy na naszego Facebooka oraz Instagrama. Trzymajcie się, cześć!